Siemano, witajcie, jestem Rafalox Jumper, a dzisiaj jest moja kariera zawodnika w Fine Ski Jumping. Zaczynamy oczywiście w Piskapie. Idealnie do mnie pies przyszedł. Ale już czas bez żartów na początek kariery. Tylko od razu idzie w górę. O 1, to jest decyzja trenera. Na pewno był najlepszy, 60 cm. No to będzie może do się w 30. Dobrze, no. I jest awans. Szymon Jojko mnie wyprzedził. Słabo w kwalifikacjach. Dopiero 24 miejsce. I reklama. Czas na skok w pierwszej serii. O, możecie teraz słyszeć mojego psa. I słabo, to nie będzie awansu raczej. 54,5 metra. No w montażu może uda mi się zrobić, żeby mojego psa nie było słychać, ale nie wiem. Dobra, sobie pobiegł już, ale zaraz pewnie wróci. Wiedziałem, że tak jest. No, dopiero Szymon mnie wyprzedził. I 13 miejsce po pierwszej serii.
No dzisiaj taki jeden konkurs będzie początkowy i czas na... A może zrobię wam ten drugi. Dobry skok teraz. Genialne lądowanie 70 metrów. To raczej będzie awans. Niestety drugie miejsce. Przegrałem o tak mało, naprawdę. Nutami przegrałem, ale skoczyłem bardzo daleko, 70 metrów. I czy będzie dziesiątka? Jest dziesiątka, ósme miejsce. Adam Michnik wygrywa. Z dużą przewagą. Dobra. Także czas na ostatni konkurs w tym odcinku. A tak zrobiłem tą karierę zawodnika, bo mi się nie nagrał odcinek z Ski Jumping 2021. Nie skaczę późno. Ostatni jak na razie Neubinger. Marcin Zografski z awansem i kwalifikacje. Ojej, chyba zrobiłem skoku 77,5 metra. No świetny skok. To będzie wygrane w kwalifikacjach. Trafiłem punkt z wybiciem. Marcina mam nisko. Jak Daniego. Wygrałem. Pretensnik mnie nie prześcignął, chociaż też skoczył daleko. I pierwsza seria. Daniel I jest dobrze. No i żeby był taki sam skok jak w kwalifikacjach. Oj, spóźnione wyjście z progu. Ale jest Lemar. 56,5 metra i dopiero dziewiąty jestem. Będę musiał gonić w drugiej części zawodów, bo tracę ponad 12 punktów do Filipa Rajmunda. Będę bardzo nisko. No Adam Niżnik jak wcześniej wygrał. Teraz jest który? Myślę, że to czwarty. Pomyślałem, że jestem dopiero 16 jestem po pierwszej serii. Druga seria. Belka w dół o 3. Jak sobie teraz poradzę. Świetne wyjście z progu. I świetny skok. 95,5 metra, to może być nawet wygrana. Bo punkty dodane aż 8. Ogromna przewaga nad Christianem Ingebrigtsenem, chyba tak to się czyta. I jest pierwsza wygrana w karierze. No reszta to są Niemcy. No sam daleko na podium. No, to liczy się wygrana. I drugie miejsce w klasyfikacji generalnej całego FIS Cupu. Jak tak dalej pójdzie, to może będą powołanie, to może będzie powołanie do Pucharu Kontynentalnego. No i tak, przed Oberstdorfem w klasyfikacji generalnej. Drugie miejsce za Adamem Niżnikiem, ale tracę do niego tylko 8 punktów. Więc jest okej, to by było na tyle. Siema.